Usiądź wygodnie w cichym, spokojnym miejscu. Rozluźnij się i zamknij delikatnie powieki. Zrób dosłownie kilka głębszych wdechów i wydechów. Uświadom sobie swoją obecność w tu i teraz. Przeszłość i przyszłość znikają. Jesteś w wiecznym teraz. Cała przestrzeń, która cię otacza, również znika. Jesteś tylko ty, poza czasem i poza przestrzenią. Skieruj teraz całą twoją uwagę do wnętrza swojego ciała. Poczuj, jakie jest żywe. Pulsuje z każdym oddechem. Poczuj przepływ krwi w swoich żyłach. Poczuj swoje mięśnie. Bądź świadom swojego rdzenia, który tworzą twoje centra energetyczne. Rdzenia, który przechodzi wzdłuż twojego ciała, wzdłuż kręgosłupa. Po kolei kieruj uwagę do następujących centrów energetycznych, jednocześnie oddychając powoli. Najpierw uświadom sobie obecność swoich narządów płciowych. Poczuj energię znajdującą się wokół nich.
Przesuń uwagę wyżej, do podstawy kręgosłupa, kości ogonowej. Również poczuj energię wokół niej. Teraz przejdź nieco wyżej do splotu słonecznego, przepony. Poczuj jej lokalizację w przestrzeni. Uświadom sobie również swoje serce wraz z polem elektromagnetycznym, które je otacza. Poczuj swoją tarczycę znajdującą się w gardle. Uświadom sobie energię wokół niej. Przejdź znów nieco wyżej, do szyszynki, która mieści się w mózgu na wysokości brwi. To Twoje trzecie oko. Poczuj energię, jaką emituje na zewnątrz. W końcu uświadom sobie czubek swojej głowy wraz z energią znajdującą się w przestrzeni. Na koniec wznieś swoją świadomość jeszcze wyżej, powyżej głowy i pozostań w tym miejscu. Wyobraź sobie, że właśnie teraz znika wszystko, co cię otacza. Znikają meble, które cię otaczają. Znikają ludzie, którzy są w pobliżu. Znika w końcu cały budynek, a z nim znikają ulice, drzewa i inne budynki, a nawet wszyscy ludzie. Znika też cały kontynent. Znikają morza i oceany. W końcu znika cała planeta Ziemia, a razem z nią inne planety, gwiazdy i galaktyki. Ostatecznie znika też Twoje ciało. Pozostaje ciemna, czarna pustka, a w niej Twoja świadomość.
Nie ma już nic poza świadomością. Jesteś czystą świadomością. Nie ma już Twojego ciała, Twoich zmysłów, Twojego umysłu. Twoja świadomość dryfuje w ciemnej pustce, a pustka ta nazwana polem kwantowym zawiera w sobie wszystkie możliwe warianty rzeczywistości. Oto masz przed sobą całe morze dostępnych możliwości, spośród których możesz dowolnie wybierać. Co zatem dziś wybierzesz? Z czym dziś rezonujesz? Co chcesz zaprosić do swojej rzeczywistości? Zacznij wizualizować swoją nową rzeczywistość. Nic cię nie ogranicza. Tworzysz z punktu zerowego. Kreuj więc do woli. Jak wygląda Twoje nowe ciało? Jak się czujesz jako nowy Ty? Jaki zestaw cech posiadasz? Gdzie mieszkasz? Kim się otaczasz? Czym się zajmujesz? Utrzymuj obraz swojego nowego ja. Nasyć się nim. Teraz, kiedy Twój mózg znajduje się w stanie głębokich fal alfa lub theta, Twoja wizualizacja nie jest już wyłącznie w sferze marzeń, a przechodzi do rzeczywistości materialnej. Powtarzając tę wizualizację podczas głębokiej medytacji, przywołujesz ją do swojego życia. Kreujesz swoją nową rzeczywistość. Jesteś najpotężniejszym stwórcą swojej rzeczywistości. Doświadczasz teraz prawdziwej mocy kreacji.
Nadal bądź w stanie głębokiej medytacji. Jesteś czystą świadomością w polu nieskończonych możliwości. Wznieś swoją świadomość jeszcze wyżej i trwaj. Rozkoszuj się tym doświadczeniem pustki, nicości, stanem wiecznego teraz, bez czasowości. Poczuj, jaki jesteś wspaniały. Poczuj, jaki jesteś potężny. Niech wypełni Cię teraz uczucie bezgranicznej miłości do siebie i całego wszechświata. Płynące prosto z serca uczucie ciepła, rozlewające się na wszystko dookoła. Uwolnij swój umysł i wznoś swoją świadomość wyżej i wyżej. Przez 3 minuty trwaj w tym stanie, a kiedy ponownie usłyszysz mój głos, powoli wrócimy do rzeczywistości materialnej.
Teraz powoli, spokojnie zauważ, jak oddychasz. Twój oddech podobny jest do fali morskiej. Jest niczym przypływ i odpływ. Swobodnie płynie, góra, dół. Zauważ, czy Twoje ciało jest zrelaksowane, czy jest spokojne, czy zaczynają pojawiać się myśli. Poczuj części swojego ciała, ręce i nogi, głowę, brzuch, pośladki. Zauważ, jak się czujesz w każdej części swojego ciała. Spokojnie oddychaj. Jeśli nie chcesz, nie musisz jeszcze wychodzić z medytacji. Jeśli chcesz, weź kilka głębszych oddechów.
Delikatnie poruszaj głową, pokręć nią, poruszaj ramionami. Zastanów się teraz, czy coś zmieniło się podczas tej medytacji. Czy czujesz w sobie jakieś zmiany? A może masz więcej energii lub entuzjazmu? A może nic się nie zmieniło? Każde doświadczenie jest prawidłowe i na swój sposób wartościowe. Ja żegnam się już z Tobą i dziękuję Ci za wspólną medytację. Do usłyszenia w kolejnych medytacjach. Z miłością, Olga.